Rozdział I. Płomień, który pamięta. Nie było czasu, był tylko ton. Jedno dźwięczne istnienie, które wydało z siebie wszystko, co kiedykolwiek stanie się światłem, formą i miłością. Ten ton, jak westchnienie Boga, wibrował nieustannie, aż wydał z siebie ciebie. Duszo, która czytasz te słowa, powróć ze mną, Saint-Germainem, tym, którego znacie z francuskich pałaców i różokrzyżowych misteriów, do ognia, który stworzył twoją pamięć. Fioletowy płomień, który ci dziś przynoszę, nie jest legendą, nie jest techniką ani duchową modą, jest żywym istnieniem Boga, inteligencją miłosierdzia, oczyszczenia i przemiany. To On przemieniał błoto egipskich niewolników w złoto boskiego narodu. To On stał za zasłoną Mojżesza, za trumną Jezusa, za sercem Marii Magdaleny, gdy odnalazła zmartwychwstałego. To On kształtował moje własne kroki, gdy jako Saint Germain, alchemik Francji, rozmawiałem z królowymi malarzami i czarodziejami, przynosząc im to, czego sami nie chcieli odwagi dotknąć. Święty ogień przemiany.